Osbourne versus Spears. Gorąca kłótnia w internecie, co odpowiedziała Britney. Ozzy Osbourne kontra Britney Spears. Kontrowersyjna wymiana zdań i gorąca reakcja gwiazdy pop. Konflikt między rockowym weteranem a ikoną popu wybuchł na całego, gdy Ozzy Osbourne postanowił podzielić się swoimi opiniami na temat Britney Spears w jednym z odcinków The Osbournes Podcast. Osbourne, znany ze swojego kontrowersyjnego stylu bycia, nie szczędził gorzkich słów pod adresem Spears, której taneczne występy na Instagramie uznał za smutne i przygnębiające. Jego komentarze, które poszły w parze z krytyką ze strony żony Sharon i córki Kelly, wywołały burzę, która szybko przeniosła się do internetu. W odcinku podcastu Osbourne i jego rodzina otwarcie wyrazili swoje niezadowolenie z powodu codziennych filmików Britney, na których ta tańczy w skąpych strojach. Zarzucili jej, że jest biedną staruszką, która wciąż poszukuje uwagi. Sharon Osbourne poszła jeszcze dalej, określając Britney jako biedne, małe stworzenie. Te słowa wywołały natychmiastową reakcję ze strony samej zainteresowanej. Britney Spears, znana ze swojego otwartego stylu komunikacji, nie czekała długo z odpowiedzią. Na swoim Instagramie zamieściła emocjonalny post, w którym stanowczo odrzuciła współczucie i zaznaczyła, że wcale nie jest biedna. W odpowiedzi na oskarżenia Osbourne'ów, Spears określiła ich rodzinę jako najnudniejszą, jaką ludzkość kiedykolwiek znała i zaapelowała, aby uprzejmie się o i. Ten mocny język wywołał lawinę reakcji w sieci, a jej post stał się tematem licznych dyskusji. Zanim emocje opadły, warto spojrzeć na sytuację z szerszej perspektywy. Britney Spears, mimo krytyki, wciąż cieszy się ogromnym sukcesem finansowym. Według raportów U S Weekly, jej zarobki w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku miały sięgnąć aż czterdziestu milionów dolarów. Źródła podają, że na jej konto wpływają pieniądze z wielu źródeł, w tym z autobiografii, współpracy z Eltonem Johnem, perfum i honorariów. Choć niektórzy obawiają się, że gwiazda trwoni majątek na luksusowe wakacje i ubrania, inne źródła zapewniają, że Britney ma dobrze przemyślany plan finansowy, którego się trzyma. W obliczu tej medialnej burzy. Jedno jest pewne, zarówno Osbourne, jak i Spears pozostaną w centrum uwagi, a ich konflikt tylko przyciągnie więcej reflektorów. Co przyniesie przyszłość tej wymiany zdań? Czas pokaże, ale na razie wszyscy czekają na kolejne rozdziały tej medialnej sagi.